Siemano, widzowie, kurde. Ten witam was na pierwszej takiej serii u mnie na kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba i będziecie chcieli więcej odcinków. A ja właśnie, kurde, ten, no wracam do domu z moich mini opóźnionych ferii. Mamy już prawie marzec. I przejeżdżam przez Krajów pierwszy raz. Widzę go na żywo. Kurde faja, no fajnie tu mają. Ale jednak u nas na Mokrzynie to lepiej. No nic, ja kończę, a włączę się, jak będę prawie na miejscu. A i kurde, tego dajcie znać, czy chcecie jakieś intro na początki filmów. No i kurde ten, jak widzicie, dojeżdżamy już na Mokrzyn tuti po lewo. Chłopaki coś majstrują na gospie, podjedziemy do nich zaraz chyba. Kurde tego, no jedziemy dalej, tutaj jadę ja, kurde, haha. Jak widzę, wiosna dopiero się budzi. W Krajowie już dawno zielono mają, kurde faja. Zaraz tu kurde ten skręcamy, tu nasze pole po prawo, kurde ten no. Widzę, ojciec już zaorał. Nie mógł poczekać na mnie, kurde. Tego uparte to jak osioł normalnie, szkoda gadać. Łe, kurba, o, ledwo co się wykręciłem. Ale widzę, stary stoi już tam, kurde faja, zaraz będzie. Coś marudził, ze jak ja jeżdżę normalnie, kurde tego. Widzicie, kurde, golfik stoi tuti na tym naszym kołchozie. Haha, ale idziemy do ojca, się przywitać, kurde tego, żeby ino nie marudził od rana i będzie dobrze, kurde ten. O, patrz, ta stary stoi, wypatruje jak sęp jakiś, kurde tego.
Już kurde te zdjęcia rób. Normalnie cały czas te zdjęcia.
Oj, tam nie marudź, ojciec, siemano kolano.
Siema, siema, kurde, synek marnotrawny wrócił, no nareszcie.
Jaki marnotrawny, weź miesiąc ledwo mnie nie było, a ty już marnotrawny.
Oj tam nie stękaj, dobrze, że jesteś. Pracy dużo, teraz kurka wódka, dziś jeszcze weźmiesz szóstkę i podwieziesz chłopakom na Mokrzyn, bo coś tam postukuje w skrzyni. Ja tam aż tak dobrze się nie znam, co z tym jest nie tak, a z prezesem wszystko dogadałem się już.
Dobra, tatę zaraz odwiozę i no pokażę, widzą nasz kołchoz tutaj.
Już te zdjęcia rób, ale nie no, pokaż, pokaż, co mu tutaj mamy. O właśnie, i, i popytaj się tam, bo do roboty szukają kogoś to chętnego teraz, e, to może byś się tam przyjął, praktyki tam miałeś, to wiesz jaka tam robota, a nawet chwaliłeś se robotę, to myślę, że to nie byłoby głupie.
Dobra, tatę pożyjemy, zobaczymy. Idę pokazać tuti co mamy i jadę odwieźć tą szóstkę. Jak widzi ta przepiękny opryskiwacz biarcki P trzysta dwadzieścia dziewięć, polski opryskiwacz o dziwo, odkupiony z Mokrzyna razem z zbiornikiem naprzód. A tutaj pług Unia nie grudziądzki, tylko Atlas, polski szczyt techniki. Przydałoby się go odmalować. Może na zimę się uda?
Idziemy dalej, tutaj przepiękna wiata oraz silos, który stoi tutaj od początku. Dalej mamy nowo postawiony garaż i kupiony kombajn od Grdomina, gdzie zapraszam do niego na TikToka. Mam nadzieję, że będzie sprawował się dobrze, w żniwa go przetestujemy. No stan techniczny był bardzo ładny, header ma pięć przecinek sześć metra, to jest ten z większych w okolicy, nie ma nikt takiego chyba. No jak Kronik zobaczy, to mu żyłka strzeli. On to taki sąsiad, jeden rolnik, szkodnik taki i by kradł tylko... A tutaj cudeńko takie Zetor sto cztery pięć. Tu za ostatnio zamontowaliśmy kurde, obciążnik nowy dziewięćset kilogramów. Kapitalkę przeszedł w tamtym sezonie, do oprysków i lekkich prac. Teraz jest idealny, kiedyś był jako główny koń pociągowy, lecz teraz szesnaście czternaście Deluxe go zastąpił. Wspomaganie jest po prostu bajka, tylko ten dach cienki i radyjka nie ma, ale to głośnik też dudni. Jak się tym przez wieś jedzie, to sąsiady się oglądają, kto to jedzie, kurde, ten hehe. No a tutaj to ten nasz szerszeń, kurde. szesnaście czternaście Deluxe, kupiliśmy go do remontu. Na praktykach w Mokrzynie. Właśnie go remontowałem z chłopakami, bo tego garażu jeszcze nie było. I bardzo dobrze się spisuje Ursus. Ale ostatnio jak tatę wspomniał, coś stuka w tej skrzyni, ten też ma wspomaganie. Ale jeszcze tura do Zetorka mamy w planie założyć. Zobaczymy, co czas pokaże. Radyjko jest tutaj ładnie, daje basem. No i ładnie ryczy, co zaraz zobaczycie. Nowy zakup też siewnik zbożowy S zero czterdzieści pięć. Polanin sześć metrów. Pierwsze testy przeszedł na jesień i nawet się ładnie spisywał. I dwie przyczepy. Jedną możecie kojarzyć z Mokrzyna jako wagon. My ją kupiliśmy z Ursusem do remontu. Pomalowaliśmy ją trochę inaczej i też ładnie wygląda, a koło niej jakaś autosanka, dokładnie nie pamiętam jaka, również pomalowana w tamtym roku i robotę robiła. Oponki nowe mają obydwie przyczepy i autosanka będzie na sprzedaż w najbliższym czasie. Idę po kluczyki do Ursusa i lecimy podrzucić na warsztat go. Palimy tego potwora i ruszamy powolutku, bo jak stary usłyszy zgrzyty, to zaś będzie się darł, że jeździć nie umiem. Pomrukuję ładnie, kiedyś wam z prac polowych dam kamerkę na sam wydech i posłuchacie tego warkotu. No powolutku teraz, kurde, nie ten bieg jeszcze. Na drodze mu damy zaraz w palnik. To jest dobra maszyna, tylko nie lubi deszczu, błota, dużego słońca, upalania na całej i czasami nie chce odpalić. Ale poza tym to dobry traktor. Haha, nie no, działa jak należy i nic mu nie straszne. I napiszcie, czy chcecie tak głośno traktory, czy wolicie ciszej, bo niektóre to tak się drą, że uszy bolą. Teraz się przymknę i posłuchacie Ursusa.
No i skręcamy, dawno mnie tu nie było, w sumie od zimy aż. Dużo to się nic nie zmieniło chyba. Widzę po staremu, ale prezesa chyba nie ma. Zaraz tu podpytam kogutka. Coś majstruje koło case'a i zapraszam do niego też na kanał, link będzie w opisie. Powitać tutaj mechanika wszechwiedzącego, co ty psujesz tu zaś?
Kogo moje oczy widzą? Gdzieś ty był, jak cię nie było. Plątasz się nie wiadomo gdzie, na jakieś manieczki jeździsz, mnie nie weźmiesz, a tu dużo roboty je. Przyjąłbyś się może, ręce do roboty potrzebne. Nieraz to ja nie wiem gdzie ręce włożyć, a przydałbyś się bardzo.
Oj, tam tu i tam byłem, a widziałeś gdzieś prezesa?
Oho, prezes! Chyba na warsztacie był przy czwórce. Idź tam zobacz.
Dobra, jak słyszeliście, idę, wsiadam i jadę zobaczyć na warsztat, czy jest prezes. I może spytam się go, co z tą robotą, czy ludzi szuka. Może by się zgodził, żeby się przyjąć, bo kurde nigdzie nie pracuję teraz, kurde moly, a pasowałoby coś przytulić do kieszeni na jakieś nowe nabytki, nawet na gospodarstwo. Dobra, ręczny i idziem sprawdzić, czy jest ktoś tutaj. Halo! Dzień dobry. Jest ktoś tutaj?
Dobry, dobry minionek, zawitał, widzę, przywiozłeś Ursusa pewnie, tata coś tam dzwonił, wjeżdżaj tu na garaż zaraz i bierzemy się za niego. Kurde, no roboty tyle mamy teraz, że ciężko się wyrobić.
No przywiozłem tą maszynę. A i kogut opowiadał, że nie wie już w co ręce włożyć. No sezon się zaczyna. Roboty będzie coraz więcej. U nas to samo trzeba pryskać. Orać. No kurde siewy jeszcze. A tu jeden traktor mniej.
Oj, tam traktor to ja wam zrobię w trzech, może czterech dniach, jak szybko wszystko pójdzie. A, i za orki wiosenne trzeba się brać usługi. Ludzie pobrali bronowanie też na zawijasie. Trochę tej roboty będzie. Opryski i nawozy też trzeba robić. No szkórka, wódka.
A propos tych robót, bo sprawę bym miał.
Oho, jaka sprawa, opowiadaj, jakaś usługa czy coś.
Nie, nie, no kurde, czy nie szuka pan kogoś do roboty, wiecie, no ja tu praktyki miałem, może bym się przyjął na stałe już.
A no to widzisz, kurde, ludzi mamy, no, mało jak najchętniej. Przyjdź im w środę, pojedziemy orać, tylko jeszcze nie wiem, czy usługę, czy nie, i tam się po robocie dogadamy co i jak.
Dobrze, to w środę będę z samego rana, tak jak na praktykach. Nie zajmuję czasu i uciekam już, a kluczyki od Ursusa są w stacyjce.
To weź tu wjedź jeszcze nim na garaż, jak możesz, i tam do środy trzymaj się.
Nie ma sprawy, już wjeżdżam. I do zobaczenia. No kurde, jak słyszeliście, chyba udało się z tą pracą. Wjadę tą bestią i dzwonię po tatę, a wy trzymajta się do następnego siemano.